Grasz piętnaście rankedów i wygrywasz.
Siema. Gramy sobie Ornstona. Dobra. Co ty mówiłeś? Ja nie gram rankedów.
Um,
Ej, ale mocne ciosy będę napierdalał. Oj stary, ale będę napierdalał. Będę napierdalał.
no.
Oj, zobaczysz, patrz. Będę miał tylko dużo życia.
Rutynowa rozgrywka. Szarży, szarży, szarży.
O, dobra, szarżuję bardzo. O, pierdolę cię, kurwa. On portal klika.
Dostaję stuna.
No ale ty nob jesteś.
Jeden. Dwa. No, próbuj tego Gina, co nie?
Ta. Dobrze.
Dobra, portalem. Nie! Paliło się.
TikTok Shadow. Ja pierdolę, jaki napaleniec. Idź, nie idziesz ściąć.
O kurwa.
A ja to wygram.
Dobra.
Ale pierdolę Waselini.
Spokój się, Wirkus.
<laughs> Marek Wirkusz, jeżeli to oglądasz, no to kiedy gramy w Brohale? <laughs>
Jezu, brochną. Przestań. A, Wladimira.
Uuu, relaks w Brohale?
Nie.
Relaks.
Nie będę grał w ale na spoconych kosiarzy.
Relaks. Relaks.
Nie, bo grasz kos...
Relaks w Brohale.
Wie... Nie, bo wiem, że grasz kosą i nie chcę już z tobą grać.
Ja gram Chira. Jest tam kosa. Ale ja nie, nie, nie umiem aż tak dobrze kosą. Także nie bój się. Don't worry.
Miałem złe wspomnienia z Brauchali.
Dobra. Słucham?
Miałem złe wspomnienia z Brauchali.
Kurwa, złota szpatuła.
Co za coś poczułem?
No, no, dostaliśmy te same.
Obydwoje mają. A, o, o, o.
No każdy to dostał.
O kurwa.
W sumie...
No zapomniałem, że Wladimira wy... Kurwa.
Eee.
Chujowe da. Mi nic nie pomoże, złota szpatuła.
Rakę musimy wyjebać i musisz starać się dodżować jejku, żeby się nasilowała z powrotem.
Luzik musimy... No ta, ja wiem jak działa Soraka, ale... Co jest kurwa?
Używam tu portalu. Jeszcze. To się zastanowić.
Eh, napierdalaj mię!
Mam solo. A znowu slowa.
Nara!
Git.
Eh, dawaj! Napierdalamy! Nie, wyjdź ty kurwa małpiszonie!
Git.
Ta, znam jak małpa. Ta, znam jak tam kęczo. Ta, znam jak tam kęczo. Ta, znam jak tam kęczo. Napierdalam sobie tutaj, mam dużego fiuta. Może zobaczyć po stronie, po odcinku, zobacz w komentarze, pozdro.
Idź tu, idź tu. A do, chuj.
Nie będę tam szedł, no co ty pierdolisz? Relaks, yy, za, zmień gacie, bo obsrałeś po poprzedniej gierce. <laughs> Relaks.
Mm.
Ulala. Ulala. Czy Piramanta będzie na mnie dobry?
Dobra, to może być spoko.
Mm, nie. Etyk tak shadow. No to co? Yy, siła entropii leci. <laughs>
No gituwa.
No ta, jest git. Nie wiem czemu ona tak jest.
Ale Winarę a Władimir.
Nie wiem czemu tak nisko na profesorze jest ta siła entropii. Moim zdaniem bardzo dobry item to jest. Wchodzimy przez krzak, zajmujemy.
Ciężcy będą. No, oni idą na maksa.
O kurwa. Ja S użyłem.
Czekaj.
Dobra.
Portal weź.
Ja pierdolę. Jak ona się cofnęła do tyłu? Co?
Haksy ma.
Um,
Ha, znalazłem cię! Hehehe.
No idę po owoce jeszcze.
Ja pierdolę.
Kurwa, działa owoce.
Dobra. Jesteśmy w strefie.
Ale wyjebał dzwona, kurwa, ty.
To była ta destrukcja, ona się skupiła na R C, ona tak w strachu, kurwa, co uniknąć lewo, prawo, a ja tutaj Sigmuś? Zmyłka? Wiesz, niby, że kurwa idę na odbitkę i on tutaj... Ty!
To, wychujałeś, wychujałeś.
Gdzie Erka, kurwa? I tutaj nagle moje Q i kurwa zew. Wsiu! I ona, wiesz, znika, kurwa. S? To było zagranie psychologiczne.
Tyklony.
No i kupuję teraz stalowe serce. Hmm. Pum, pum. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Kucho. Jak to Twitch e, chyba z Yomi.
Mm.
Co jest, kurwa?
U mnie? Mocno bije ten Twitch.
Tu są, tu są. Używa, nie idź tam. Tu chodź. <laughs> Chodź tu.
On może mieć erkę jak coś.
No może mieć, może. Dobra, kurwa, na haksach.
Flashuję?
Idą po ciebie. Aha, ja w ścianę nie zajebałem. Sukę zajebało. Dobra, to błędy gry. W mojej przeszłości jest błędek.
O, ciężko.
E, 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 chuj, no. To wytniemy. Jakby co, tego nie widzieliście. Ty się nie śmiej, kurwa.
To wytniemy.
Cicho. Cicho.
Cicho.
O! To może być ciekawe. Wola.
A ja biorę chyżość. Co wziąłeś?
Wola. Przyda się na pewno.
Hmm, to, to, to się przyda na moje E.
O, Jinx mocno. Jak coś.
Hmm.
To by w toaletę to musisz trafić.
Dobra, bierzemy dwa.
Dobra.
O kurde, jednego trafiłem.
Czekaj, coś kurwa źle robię, czy jest zepsute tu?
Ty kurwa E klikasz, idioto jebany.
A co muszę klikać? W?
Ulta!
Erkę.
A <laughs> R-kę znowu muszę klikać?
Tak.
Tak.
A ja myślałem, że E cały czas.
Oj. Jest okej. Idę się wyhealować. Mam Erkę, Jinx. Git, wygrywasz. Nie, nie zabijaj. Dobra, git. Mogłeś poczekać, aż że...
Spoko.
W...
Mogłem. Mogłem, ale ja mam wyjebane w dzielnicowego, bo ja tak... O, tak kurwa. Tak mu napierdalam.
Aż.
Łokietko.
Łokiet, łokiet, łokiet.
Żeby ci prokurator tam do drzwi zapukał.
Dobra, czy ja muszę R-kę znowu kliknąć? Dobra.
Tak, dwa razy, dwa razy R.
<laughs>
Spróbuj sobie tutaj, na praktisulu tutaj.
Dobra. <laughs> R-ka mi minęła, ej!
Kliknij sobie.
<laughs>
Se kurwa nie spróbujesz.
Nie, pierdolę.
No nie. Dobra, bo ja cały czas E kurwa klikałem. A to R-kę muszę znowu. Dobra. Wiedzieliście, że niewiedza czasami kurwa ten.
Kurwa ten?
Kurwa ten. Niewiedza czasami kurwa ten. Cytat na dziś. Niewiedza czasami kurwa ten.
Kurwa ten.
O,
Uważaj na Erkę tego pedała.
o kurwa, ma sto dwadzieścia trzy kryta.
Bo on rowerem.
W itemie. sto dwadzieścia trzy kryta.
No. Teraz od razu lepiej.
Też, no. Nie, był niewidzialny po prostu.
A, a, e, ty kurwa. <laughs>
Mogłem zostawić erkę. Oddzieliłem tego.
Stary. Patrz, jak ja kurwa zdysi. No nie. No to teraz kurwa każdą erkę będę trafiał.
O.
<laughs> Ja myślałem, że to E muszę klikać. To...
Szpatułkę mamy.
Idiot.
E, co ty powiedziałaś?
Szpatułkę mamy.
Nie, ten kurwa użytkownik tego kanału.
A.
Coś tu kurwa maniaczy.
Słuchaj, słuchaj.
Powtórz to, taki cwaniak kurwa. To wylecisz tutaj.
No zapomniałem co powiedziałem, kurwa, idiota.
Ta, ta.
I co mi wybrało, kurwa?
Nie mogę się ruszyć. Nie mogę odflashować ani nic. O... Mocny ten film.
E, bez antyheala nie dam rady tutaj. No niestety, taka realia. Ale ja mam znowu buga, że widzę trzy karty. Ty to widzisz, Preston?
<laughs> Bez kitu.
Trzy karty, kurwa.
Widzę.
Znowu mam tego buga jebanego.
Punkt trzech kart.
Spoko.
Halo, Riot. Rioto. Please.
To kupuj to
Please fix.
Naprawcie to.
Tormaila.
No ta, trzeba, trzeba. A ja może bym chciał Riven.
Hmm.
Bo mi pasuje, kurwa. Choć Riven mnie tu nie wkurwiaj.
No mi pasuje.
Riven. Po co nam Talon? Będą nam więcej tylko bić.
Dlaczego nie?
A po chuj mają nam więcej bić. Zamulę ci laptop, stary. I ty wspierasz takich użytkowników. Hmm.
O... Nie, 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 nie chcę tego.
Coś miałem zrobić. Zapomniałem. Ej, przypomnijcie mi, co miałem zrobić.
Dalej to napisać, że masz kurwa karty.
Nie. Tu miałem coś zrobić, kurwa.
To nie.
Ty czemu po sześćset pięćdziesiąt są te? Hmm? Nie rozumiem.
Bo grasz Ornem.
Grasz Ornem.
Orn ma tańsze? A, no tak. Ale on ma kurwa język. Ty kurwa zabiłeś swoją koleżankę.
O, mocny jest ten. Tahm Kench. To totalnie zjadł mnie. Okej.
Um, kurwa, zdysi. Napierdalam ją. Meleksem. Jestem tri... Tripempem. Hm, co kurwa?
Dobra. Ja już zaczynam ten.
Biorę Tochmechern, Tochmaila.
Znowu gramy na, na tego Xina i Karny.
No dobra, teraz mam Tormaila, no to wiesz. Inaczej to trochę będzie wyglądać.
Mm.
I patrz, ile ja już biję z Autosa, biję dwieście czterdzieści. No to to lepiej wygląda.
Mm.
Nie no, dobry, dobry ten Xin. Dobre itemy ma.
I sześćset czasami wpada, ale na krytyku.
Ma jeszcze szpony z ciemnostali. Znowu karty, kurwa.
No.
Uciekaj.
Dobra.
Dobra. On mi za dużo bije. I się rozdzieliliśmy.
Wiesz, co się stało? Steleportowałem się do ciebie i zamiast się cofnąć i zasunować dwóch, to nie cofnąłem się i, i gówno zrobiłem.
Czy twoja wina? Kurwa, zjebałeś.
Po części tak.
No, no,
Nie no, tak naprawdę to ten Xin mi bije dużo, bo on, on ma tyle atak speeda, a on bije procent, on bije mi tak e, true damage.
No tak.
Bo se kurwa wziął szpony z ciemnostali.
No.
Zaspokójcie jego głód. Ale mają fajnego spawna pod dwa T. O ja pierdolę, a ma jęzor.
dwa tysiące czterysta mi wypierdolił, jak coś.
E, powiedz mi, czemu on bije mi tyle z, z autosów. Wytłumacz mi to, proszę.
No zobacz, co on ma.
No co on ma?
No zobacz, co on ma za itemy.
No muszę zobaczyć. Pokaż mi jego itemy.
On ma jeszcze brątową rękawicę.
A on ma to.
On ma, ma, ma to, ma to.
On ma to co ja, tylko czemu? To ile on ma kurwa H P, że on bije o wiele, wiele więcej ode mnie? Mogłem mieć pod C.
Mm.
Nie pierdol, że on też ma szponę ściągnięcia. Nie, on ma ścięgna pry. No dobra, dziękuję za oglądanie, to było na tyle. Narka, kurwa, essa.